Jakąś skrzynkę masz na łóżku.
Prezent dla Kasi od Pomenders. O kurwa. Kazia, clownfish, rodowód, kroniki, buty, hajs? Skąd ona ma to wszystko? Stak diamentów? Co to jest? Ej, dobra, kogo ona zajęła? Skąd ona to wszystko ma? To nie jest normalne, by Menders była bogata. A gdzie mój koń? Gdzie moje kury? O kurwa, głów Menders przybyło. What the fuck? Czemu? Jak tu się wchodzi, kurwa, tam? Co to za gówno? Co to jest? Kto to tu kurwa postawił? Stand-up tu był? Kurwa. Wracaj! Kurwa! No i chuj. No i się rozbiegły. Cip, cip. No tak, tak, tak. Ty, złaź, bo cię zabiję. Sam wybrałeś sobie ten los. A ty kurwa co? Jezus. Chodźmy sprawdzić, jak mosty idą. Nie idą? No cóż, to sprawdźmy, jak mosty nie idą. Jest moja płotka. A czemu one w takiej kurwa noży są? I krowę mamy? Na cholerę nam krowa.
Stodołę chciała zrobić.
Mhm. Jak jej poszło?
Jak widzisz, nie poszło.
Tia. Dobra, chodźmy na mosty. Dobrze, że windę fajną zrobiłam.
Menders mówiła, że budowanie mostów bez ciebie to nie to samo, bo nie ma kto jej biczować.
Ale trochę zrobiła chyba więcej, tak czy tak. Tu jest jakaś szeroko zakrojona produkcja miodu. Dom Peciu. Alkoholik, hazardzista. Ćpun, babiarz, degenerat, pani do towarzystwa. Halo!
Witam.
Cześć!
Cześć, cześć.
Ej, po co ci fabryka miodu?
Do świeczek.
A po co ci świeczki?
Potrzebowałem do jednego przedsięwzięcia. Jak chcesz, to cię mogę oprowadzić, ale nie wiem, czy chcesz.
Jak to poszło? No tak, tak.
Tak? Jesteś, ale 100% pewna jesteś.
Pewnie, że chcę. No?
Dobra, to zapraszam. Jeszcze miód pitny robią i to zdejmuje chyba wszystkie negatywne efekty, ale ani słowa królowi, nie?
Czy to jest burdel?
Możesz sobie pozwiedzać.
To jest burdel?
Zgadza się.
Kurwa, słyszałam o nim. Azjatka bez skrupułów. Co to kurwa jest?
Śmiało, śmiało, możesz sobie pozwiedzać pokoje.
Ale coś tam jest? Boże! <laughs>
Tutaj sobie wejdź. To jest jeden z lepszych pokoi.
LGBT. O Boże, nie! Tęczowa owca, dobra.
Tu jest jeszcze konik, świnka.
Koń
O,
Coś dla random
zwalony.
to jest fajny też.
bruca.
Zimna suka. O nie! Bliski wschód. O kurwa, dlaczego?
<laughs> Jeszcze jest ostatni, tylko że tu jeszcze pszczół nie przyprowadziłem.
BDSM i dwie słodkie gotki.
O kurwa. Nie, to jest mocne w chuj.
<laughs> No trochę mi to zajęło.
Wygląda na postarane.
No jakbyś chciał skorzystać z usług czy kogoś, to śmiało, nie?
Jasne, jasne, będę pamiętać.
<laughs> No to po to mi był miód, bo świeczki były w pokojach, nie?
A, no ta.
I też jeszcze do robienia mikstur jest niepotrzebny miód.
Kurwa. Zajebiste zrobiłeś miejsce.
Dzięki bardzo. No i tu jest jeszcze zrobiłem taką, powiedzmy to knajpę, może bardziej taką tawernę do posiedzenia sobie.
Taką ukrytą, nie?
Taką alternatywną ukrytą. Także to jest to przedsięwzięcie.
Zajebiste. Menders, kogo ty kurwa okradłaś, że miałaś 3 złote monety i ile ty miałaś diamentów? A skąd miałaś diamenty, Menders? Miałaś 3 złote monety i staka srebraków, czyli 4 złote monety prawie. Ukradłam z kopalni. Sufit w domku, zobacz. Idę patrzeć. Menders, jeszcze jedną rzecz mam. Był publiczny lincz. Czy sprzedawałaś jajka? Spóźniłam się. A czy kupowałaś od kogoś jajka? Jest faktycznie ten blok. Ja pierdolę. No i po kryjówce. Kur tej kryjówki, kurwa. Kur kryjówki. Od kiedy to mamy? Od drugiego dnia, jak mamy domek, Menders. I że my to mamy, to ja to mam. Powinnaś być dumna z Menders, bo zarobiła 1000 zł na live. Bardziej by mnie interesowało, gdyby zarobiła 1000 zł w Minecraft. Będę po 19 szefowo. To dobrze, to pamiętaj, pamiętaj jak coś, że ty o tym nie wiesz. O tym pomieszczeniu nie wiesz i nie możesz tam wejść sama, dopóki nie zobaczysz tego w grze. Bez sensu. Wiesz, tak samo jak ja nie wiem, że zajebałaś tu papieża, dopóki ty mi o tym nie opowiesz. To byłby metagaming. A jak budowałaś tu tą kurwa obok, to znaczy jak zbudowałaś tu tą drabinę, to ja prawie na zawał zeszłam, że wlazłaś do tego pokoju, ale nie, na szczęście nie wlazłeś. I ja to muszę przykryć liśćmi, jak skończymy. Bo byłaś bardzo blisko odkrycia tego pokoju. Ale że ona nie znalazła tego pokoju do tego czasu, to hit, nie? Idziemy kopać do kopalni jakiejś gildii. Mamy diamentowy kilof. Kurwiator 3000. To zrobimy tak. Idziemy do kopalni, znaczy pójdziemy do YFL pod pretekstem, że chcemy zobaczyć ich nowe budowle i zobaczymy, ilu ich jest. I jak będzie ich mało, to pójdziemy do ich kopalni kopać. Kurwa, nikogo nie ma. Ej lol, możemy iść do każdej kopalni. Możemy iść do Huncwotów albo do tych. Idę do YFL, idę, idę. Co to za gówno? To jest wielki arbuz? A kaktus?
Moje na bindy, nie?
Dzień dobry,
Cześć.
Cześć, Kasiu.
Kasiu! Przyszłaś
A to
Cześć, dawno mnie nie
tutaj?
skąd się tu
było.
Gra chyba
wzięła?
Gdzie ty się podziewałaś?
jest trochę za głośno w porównaniu do ciebie, bo
Kasiu, gdzie ty byłaś?
Na nartach byłam we Francji.
moby głośniejsze są.
O kurna.
O, a my specjalnie przygotowaliśmy moment, żeby cię zrizować.
Przewracało ci się w dupie już naprawdę. A polskie góry nasze piękne? A nasze piękne polskie góry.
Chyba te pagórki.
Jakie pagórki ładne tutaj śnieżka, nie śnieżka, ładne góry.
No daj spokój.
Naprawdę.
Zrobiłaś kiedyś śnieżkę?
No.
A widziałeś w górę? Popatrz w górę.
Co?
No ale tam kurwa w górę do chuja.
A ja w niebo patrzyłem tylko.
Ja też.
<laughs>
A, ej, fajne! A po co ci ten wielki arbuz przed domem, zwierzak?
To nie ja, to Blaszka wybudował nam kurwa jakiegoś arbuza.
To jest kaktus, nie arbuz.
Arbuza nam wybudował.
Nie, no wygląda w chuj jak arbuz, jest kwadratowy.
No ja
No nie no, to jest
Kaktus.
mówię, Blaszka pomylił serwery, to myślisz, że to jest Blow vs Mandzio 2010 rok, All Stars czy coś takiego, jak to się nazywało.
kaktus.
Jak było, Kasiu?
Zajebiście było. Jedna osoba z naszej ekipy w ostatni dzień skręciła sobie obie nogi.
O kurwa, Kurwa.
No.
Jak wracała?
Dalej wraca, bo oni jadą autem 2 dni.
A, bo bez ciebie to Julka nie pracowała w ogóle, wiesz?
No zauważyłam, że postęp mostu nieproporcjonalny.
Trzeba Musisz zrobić.
A ty chcesz być w takiej pozycji, w jakiej jesteś?
A ci przytulić. <laughs> Ciała. Po prostu tak nie.
A czemu wy tak umiecie robić?
Potrafimy nawet zrizować.
Nie będę pytać, nie, nie, nie.
Oj, sama zapytałeś.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Kasiu Riz!
Ej, rzadko wychodzicie z domu, nie?
Zdecydowanie za rzadko.
Tak mi się też wydaje. Pozmieniało się tu coś?
Dodali kaktusa.
Chodź, Kasiu, chodź!
Idę, biegnę, zwierzak, biegnę za tobą!
Moc przyjaźni!
Tak! My razem, zwierzak, ty i ja!
Myszka Miki!
Ej, Cosiek!
Ej, Cosiek!
Haha!
Czy będzie nam potrzebna piła mechaniczna? Czy może obcęgi?
Nie! Obcęgi!
A może paralizator?
Paralizator!
Chodź, zobacz, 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 tutaj zrobiłem. Tu się podmieniało, proszę, tutaj kowalskie jest miejsce, kowalskie.
Kręci
Tu nasz magazyn.
A wy macie swojego kowala gildijnego?
Nie, po prostu tutaj sami po prostu przetwarzamy sobie lawę i przepalamy. Także tutaj tak wygląda. Tutaj mamy, robimy sobie rzeczy, tu mamy kuchnię, troszkę kuchnia będzie jeszcze zmodernizowana. Chodź, zobacz, chodź, zobacz, chodź, zobacz, chodź, zobacz. Tu mamy teraz salę naszą spotkań, salę spotkań. Zobacz, tutaj tron króla i strażnicy tego. Zobacz.
I mapa!
Mapa, mapa, bo my jesteśmy po prostu mapa naszych włości, wiesz?
No kurwa!
Daj mu herbatę! Daj mu herbatę!
To weź sobie drugą szklankę i sobie nalej herbaty. No i co, i zabrałeś mi posłodzoną herbatę? No pojebało cię chyba, że mi herbatę wylejesz, kurwa!
Interweniuj, Kasiu, interweniuj! O, Remek, ale ty masz gorącą herbatę. Ua, jest mega mocna i gorąca.
Zwierzak, uspokój.
Jest taka słodka. <laughs> Tutaj są... To są włości Lorda Multiego! Zapraszam! Tak, tak, tutaj zaprojektowane po prostu czarne, bo opium.
Opium, tak, to całe opium, tak.
Tak, i tutaj krzyż na suficie. Krzyż na suficie.
Gdzie jest krzyż na suficie?
No krzyż. Gdzie jest krzyż? No tu na górze na suficie jest.
A, w ten sposób, okej, widzę.
<laughs> Bo to jest takie młodzieżowe słowo roku, wiesz? I tu na górze będzie teraz potem arena. Tutaj są rycerze broniący naszych murów. A tam widzisz, się buduje teraz kolejny zameczek. Taki Jeśli będzie wieża i tam będziemy tego obserwować, a tam będzie kościół, a tutaj będzie arena.
Mhm.
<laughs> Chodź, tu są nasze komnaty. Każdy ma swoje podpisane. Na przykład jest muzyka TV. Zobacz. Chodź, widzisz, każdy ma swoje takie.
Fajna, skromna, ale wystarczająca, nie?
Tak. I to dla każdego, i to możemy sobie zjeść, usiąść, porozmawiać. Zapomniałem zrobić sufit i teraz zrobię sufit i będą klatki wiszące, widzisz? A to jest nasze lochy.
O, fajne. Dodałabym tutaj, wiesz co, takie wodospady lawy gdzieś co niekąd wychodzące na przykład ze ścian, żeby było bardziej mrocznie.
No. Jeszcze k***a liście i może szkło, lawę za szkłem może, co? Naprawdę już nie przesadzaj, Kasiu. To jest dziura śmierci.
No i tu pod spodem powinna być lawa.
No. Nie, to są kolce.
Aha, bo to takie opium, nie?
Tak, na mojej skórze. No i to takie kolce, i to są klatki i zobacz, jest śmieszna historia. Bo zabraliśmy i kiedyś ukradliśmy konia Lawkowi i tutaj był, i się zamieniłem potem i Mati mówi, że Mati to widział i Mati mówi, o, mamy konia tego, a potem ja to wziąłem i oddałem konia i zamieniłem na tego szkieleta, a Mati potem przychodzi, chłopaki, chłopaki, koń nie żyje.
<laughs>
Tutaj Natan z Gorzyk został zgładzony. Ku chwale wielkiej YFL.
Chwale bohaterom!
Ku chwale bohaterom. A ty jak się bawiłaś?
Na wycieczce fantastycznie, super tu macie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra robota, zwierzak. Dobrze, że mają w gildii takiego budowniczego jak ty.
Cieszę się.
Powinieneś być z siebie dumny, oni powinni to doceniać, że tyle pracy i energii, a przede wszystkim pomysłu i kreatywności wkładasz w rozwój tego miasta.
Tak. Prawda. Tak. Tak. Tak.
Mam nadzieję, że jesteś za to swoicie wynagradzany.
Dziękuję.
A jeżeli nie, to ja cię wynagrodzę.
Tak.
Proszę bardzo.
Dać węgiel z cukrem?
Tak.
Kokaina i węgiel, dziękuję bardzo. Mogę ci zagrać coś?
No.
Psst. I see dead people.
Hey, mustard on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a free throw.
I mamy jeszcze w repertuarze inny.
Mhm. Ten był dobry.
Co? I takiego repertuaru sobie wyszło po prostu. O!
Mega mocny.
Dziękuję, dziękuję ci, dziękuję ci.
Mega mocne to było.
To bardzo miłe.
Jakaś dżuma jest, kurwa, właśnie mnie się spierdala.
Trzeba uważać, uważać, trzeba uważać. A jeszcze taka historia dla ciebie. Bo ty mało się widzimy, to muszę po prostu zaprezentować wszystko.
No, dawno się zwierzak nie widzieliśmy, to prawda.
Tak dawno się nie widzieliśmy, muszę ci zaprezentować coś. Po prostu muszę tego. I'm a wizard, Harry! I koniec, śmieszna scenka. <laughs>
Fantastyczna, fantastyczna. Ty to jednak jesteś człowiek wielu talentów, nie?
Chodź na spaloną, chodź na... Dobra, ho na spaloną.
Chodźcie, chodźcie, bijemy się!
Ale ja nie mam...
To wygiruj się, szybko, giruj się.
Idziemy się bić, Kasiu!
Tak!
Nie dadzą nam, kurwa, rady! Bo jesteśmy za silni!
Tak! Tak!
Do boju!
A gdzie Mati? Dobrze, to trzymaj się, Kasiu, miłego dzionka, zdrówka życzę.
Trzymaj się też, psiapsi.
Pa, cześć, pa.
Pa! Super było cię zobaczyć, do zopa!
Slay!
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 Slay! Slay! Złazimy na dół, żeby nas nikt nie znalazł z obcych. Diamenty! O, to k***a nie diamenty. Złoto! Cześć! Słuchaj, prawa wygląda tak. Nie wiem, czy to prawda, ale podobno nie wolno mieć łuku 4, Power 4, a ja tak
Nie wolno na razie. W sensie wolno mieć, ale nie wolno używać. No mieć to co można na przykład bramkę opatrzyć albo coś.
No ja mam w skrzynce w domu, no nie używam go.
No to jest okej wszystko. A i co byś chciała pewnie zamiast ciebie coś w zamian.
Pewnie, żebym chciała coś w zamian.
Wiadomo, wiadomo, to muszę pomyśleć. Momencik, kop sobie, ja zaraz coś wymyślę.
Ale mam ci oddać ten łuk i wtedy coś w zamian?
Nie, no ufam ci, no nie używaj go po prostu.
No ja nie będę używać.
Prędzej czy później one w rozgrywce będą dostępne, wiesz, o co chodzi?
No, no, no. Czekam na prezent, kopię se dalej. Oni chyba wiedzą, że jakbym ja poszła się z nim bić, to bym pewnie umarła i bym go straciła, więc... Wiedzą chyba, że w moich rękach on nie ma za dużo wartości. Tak mi się wydaje. O, co to?
Masz.
O! Mamy pierścień wiedźmy! Uhu! Co to robi? Co to robi? Ej, co to robi, kurwa? Dobra, musimy iść do domu, musimy iść do domu, kurwa, musimy iść do domu. Uhuhu, kurwa. Chodźmy do domu, chodźmy do domu. Jo!
A możesz go nałożyć?
Nie wiem, boję się kliknąć, bo się boję teraz, że się dole z nim. Ale co? Ihihi. Nie wiem nawet, co to robi, ale się jaram. O Boziu, dziękuję bardzo za ten prezent. Pierścień wiedźmy. Kurde, ja dzisiaj ten pokój Menders pokazałam, dlatego że myślałam, że on już jest useless, wiecie? W sensie, że pokazałam przy niej na streamie. Ona do tej pory naprawdę o tym nie wiedziała. Dobra. Klikam! On chyba nic nie robi jednak. On po prostu jest? No też fajnie, nie? No fajnie, fajnie. Zawsze chciałam taki mieć. Może ja go muszę użyć w moim pokoju. On jest kurwa duży. Nie pierścień chyba, tylko pas. Dobra, masz rację. Pójdźmy z nim do Netheru. Idziemy do Netheru. Nie spytamy Bozi. Chcemy sami odkryć, co to robi. O ile cokolwiek, bo to jest taka szansa, nie? To nie zwierzak, to kubok.
Co?
Czemu wyglądasz jak zwierzak?
Co się stało?
Co się stało?
Co się stało?
Nie do ciebie chciałam, żartowałam.
Co się stało?
O kurwa, tu jesteś.
Co się stało?
Co się stało?
Czemu? Boże, czemu jest was dwóch?
Co się stało?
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 Nie.
Co się stało?
Co się stało?
Co się stało?
Moje
Co się stało?
Co się stało? Co się stało?
koszmary, mój
Co się stało?
Co się stało? Co się
najgorszy
Co się stało? Co się stało?
stało? Co się stało?
koszmar!
Co się stało? Co się stało?
Co się stało? Co się stało? Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Co się stało? Co się stało,
Kurwa!
Co się stało?
Kasia? Co się stało, Kasia?
Co się stało? Co się stało?
Co się stało?
Co się stało? Co się stało?
Kasia, Kasia, co się stało, Kasia?
Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Kasia, co się stało?
Co
Przestań mnie
Kasia, co się...
się stało? Kasia, co się stało, Kasia?
prześladować! Zwierzak, mam
No.
No.
diamenty dla ciebie.
O, a za co?
O, a za co?
Za to, że kopałam u was.
O, dobra.
O, to fura.
Dzięki.
Dzięki.
Dajcie zwierzak jakieś dopaminki.
O kurwa, spierdalam. Nie.
Dopamina musi się zgadzać.
Proszę, wypuśćcie mnie! Idziemy sprawdzić do Netheru pierścień. Wiecie, co mi się wydaje? Że on tylko tak wygląda, że on nic nie robi. Że to tylko taki prezent, jak inne prezenty. Tak mi się wydaje. Powiedzieliby mi, jakby to miało zrobić jakieś super zmiany. Sprawdziliśmy i nie robi. Nie będziemy zawracać im gitary. Wracamy do domu. Będzimir, zabierz mnie stąd.
Cześć, Kasiu.
Cześć!
Co u ciebie?
Bardzo dobrze. A czemu ty masz buty nie do pary zresztą?
Wiesz co, bo je ukradłem, jestem złodziejem butów. Idę tam, bo tam chyba mnie wołają.
Yo. Ej, dawaj Evron, chodź tu i się wpierdol ze mną na bit. Dawaj, jedziemy, dawaj, jedziemy z tymi kurwami, yo.
Ej, jestem tutaj lordem in this bitch! Wjeżdżam tutaj sobie na YFL SMP! Dobra, już nie wiem, co dalej puścić, bo jestem bez żadnej weny, dopiero co się obudziłem!
Dobra, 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 ej, bo w sumie mamy tu Nexę i jest z nami Evron. Wiecie, co to tworzy? Synergia. Nevron! Yo! W sumie to wyszło przypadkowo.
Pokaż, co to znaczy dziewczyna! Wejdź tu na scenę! Pokaż, że ja i Kubox jesteśmy zerem!
Muszę powiedzieć, żeby to zobaczyć, wiesz? No cześć.
Kasia.
Cześć. Chcesz mi powiedzieć, dlaczego kurczaki są pod ziemią?
Bo powstanie tam dla nich lepszy dom.
A wiesz, że pod nimi były hopery pod dywanami i zbierały jajka i teraz to rozpierdoliło się, nie zbierają? To nie masz mi tego oddawać, masz to naprawić, kurwa.
Powstanie wielka stajnia.
No dobra, ale na razie nie mogę wyjechać moim koniem, to raz, a dwa, budowla, nad którą pracowałam długo, została rozjebana. Poza tym, skąd miałaś tyle rzeczy i tyle diamentów i tyle pieniędzy?
Nie jest łatwe do zrobienia?
Jak ciebie nie było, Kasia to na ciebie zwołała. Mówiła, że w końcu, nie, to akurat prawda, przedwczoraj, nie wczoraj, przedwczoraj mówiła, jak się ją spotkaliśmy, uwaga, cytuję: Boże, w końcu tej mojej pani nie ma, mam tyle spokoju w tej wrednej jędzy. <clears throat> Muszę iść, trzymajcie się.
Chodź na balkon.
Menders.
Kasiu. <clears throat> Kiedy ciebie nie było, niewiele się zmieniło. No i jakbyś zapytała, ej, Menders, skąd się wzięły 3 złota w mojej skrzynce? To ja ci odpowiem, nie pamiętam w jaki sposób, a wiem w jaki sposób. Sprzedałam 16 diamentów królowi za 3 golda. A zapytasz, Menders, ale skąd ty miałaś diamenty? Była wielka bitwa o zamek. A ja stwierdziłam, kurde, kogo interesuje to, że jakichś dwóch chłopczyków się pokłóciło o zameczek i chcą odzyskać jakąś księżniczkę. Rozumiesz, o co chodzi? Ja powiedziałam, że ja chcę zaspokoić potrzeby mojej księżniczki, dlatego też wzięłam przedmioty i poszłam, przemierzyłam dżunglę, przemierzyłam pustynię i dotarłam do kopalni chłopaków. I kopię, i kopię, i kopię i myślę sobie, kurczę, Tu już pozbierałam trochę diamentów, trochę opalu pozbierałam. Zobaczmy, co mają YFL-e. Tamci nadal się kłócą, jakieś głupie zabawy, wiesz, nudne chłopaków, oni biją się, o Boże, wyzywają się, ty mi wsadziłeś miecz w dupę, ty mi wsadziłeś miecz w oko. A ja co? A ja hop siup, przemierzam polanę, przemierzam brzozowy las i docieram do kopalni YFL. I co robi Menders? Kopie kolejne diamenty, kopie cytryny, wraca obłowiona w łupy, a ci nadal się klepali, rozumiesz? To nadal się klepali, więc stwierdziłam, że jeszcze wrócę na chwilę, bo trochę mało opalu, więc sobie pokopałam i wróciłam. No i powiedziałabyś, no dobra, ale tylko to, a skąd się wzięły rzeczy huncwotów? No też wczoraj Menders zwęszyła okazję. Na mieście był tylko Michel, który zajmuje się aksolotami, którego zakupiłam jednego w bardzo korzystnej cenie dla ciebie na cześć mojej zdechłej, poległej papugi. Nazwałam ją Kazia, ale to jest twój aksolot, wybrałam ją w kolorze, go w kolorze ją, bo to Kazia w kolorze różowym, mam nadzieję, że ci się spodoba. No ale mniejsza. Był tylko Michel, który był zajęty swoim biznesem, więc co zrobiła Menders? Wyruszyła na przygodę. Na przygodę do kopalni Huncwotów. I w ten oto sposób zdobyłam również kamienie z ich gildii i diamenty z ich kopalni. Jest jeszcze jedna kwestia, że mam jeszcze jedną złotą monetę, a to wszystko dzięki dobremu sercu Lukiego Steve'a, który za to, że zburzyłam wieże, z których skakali i zabijali się jak debile, a wystarczy budować mosty, powiedział, że jak to zburzę, to dostanę złotą monetę i nie przepieprzyłam na Józka, ponieważ dostałam zakaz. Tak to mniej więcej wyglądało.
Od kogo dostałeś zakaz?
Od Lukiego.
Bardzo dobrze, muszę pochwalić go.
Bo powiedział, że dostanę złotą monetę, jeżeli nie pójdę z nią do Józka.
A ile Józka z tego, co mi nie mówisz?
A szczerze, niedużo, jest jakieś 15 srebrniaków.
No, to i tak git.
No i w międzyczasie oczywiście sprzedałam złote marchewki. Czy coś jeszcze zrobiłam? A! Generalnie gdzieś ten teren tutaj przed nami. Tu przed nami.
Jaki teren?
No ten tutaj jest nasz.
Cmentarz?
Nie, nie, nie. Obok cmentarza po lewo.
Taka szara dziura w środku?
To, gdzie widzisz jeziorko, stawek. Wybudujemy tam piękny staw i wielkie community center zwane gazebo, gazebo, w którym będziemy mogli się spotykać, robić koncerty i spotkania. Dostałam na to zezwolenie od króla i dostałam za... A, za to też dostałam pieniądze. A, to chyba jednak więcej u Józka straciłam.
I co? I w tym jeziorze co będzie?
Wybudujemy z tego piękny staw i zrobimy taką altankę z występami. Widzę, że ścieli mi tam drzewa, więc w sumie nawet lepiej dla mnie.
A czemu nie zrobimy tam... Ej, a może zróbmy tam taką zatoczkę dla wędkarzy, bo będziemy organizować konkurs wędkarski, gdybyśmy zrobili piękny staw i pomost wędkarski.
No to może być staw wędkarski i piękne gazebo. I gazebo.
A co to jest gazebo?
Gazebo to jest taka piękna altanka miejska, ale zrobimy ją XXL i będą ławeczki i będzie scena na środku do koncertów i innych takich.
Ale już chodź, już jest taka scena. Pod naszym...
Wiem! Wiem, jeden dzień mnie nie było.
A jak się najem takim jednym?
Dzień przed tym, jak takie coś powstało, przychodzę do króla i mówię, ej, zrobię scenę.
Tak.
Rozumiesz? Jeden dzień byłam na urlopie, jeden dzień przychodzę po urlopie i jest Scena w mieście, no przecież oszaleć można.
Dobra, Menders, to mamy dwa zadania tak to do zrobienia. Pierwsze zadanie, uwolnić kurwa konie.
<laughs> No bo stajnie buduję.
No, więc pierwsze co, to możemy uwolnić konie, a drugie to zróbmy staw wędkarski.
One będą uwolnione. Tak. Ej, wyślę ci zdjęcie tego stawu, dobra? Bo ja mam taki ładny staw mi wysłali, tylko nie wiem, gdzie on jest, ale zaraz znajdę.
Dobra.
Wysłałam ci na Discord.
No spoko, tylko trochę większe bym zrobiła.
No tak, tak, dlatego zobacz, ja tego nie zmniejszałam, a możemy nawet powiększyć o ten teren, co widać zielony.
Takie coś. Nie, no ja bym zrobiła w takiej stylistyce, tylko duże, duże.
Zrzuć ją z tego balkonu.
A możesz poszukać jeszcze w międzyczasie takich ładnych pomostów wędkarskich?
Ale to by widzowie znaleźli, myślisz, że ja szukam takich rzeczy sama? Widzowie, hop, hop, hop do roboty. Hop, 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 widzowie, hop, hop, hop. Ja bym to rozkopała po prostu o ten teren. Idę i patrz, a ja będę kopać.
Mhm. Co mam zrobić? Co ona chciała? Co? Patrzeć jak kopię. Ale kopię. Chyba się bije z jakimś mobem. Chyba dostaję w tego moba. Dobrze, popatrzyłam. Popatrzyłam już, jak jej super idzie. Ewidentnie trzeba wyciągnąć bicz na Menders. Menders została zabita przez skeleton. Czemu się tu nie odrodziła? Gdzie ona się odradza teraz? U siebie? Nice. Czyli się jej pozbyliśmy, ładnie mówiąc.
Oh my god, będziesz mi pomagać?
Mhm.
That's cute. Czy wspólna praca to prawie jak wspólna randka?
Nie.
Okej.
A jakie kształty? Jakiś taki bardziej nieregularny chcemy?
Poczekaj, zobaczę. Nie, ale nie, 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 nie. To nie może być nieregularne. To robię regularne.
Ale dno?
Tak.
No ale to dno trochę głębsze, nie?
No, a patrz, to będzie na tym poziomie, to za płytkie?
Nie, no dobra, no ale no tu jest za wysoko.
No, tak, tak, ale tak, ale żeby dojść do tego poziomu, musi być tak. Tutaj tak i tak schodkowo, widzisz? Tak schodkowo robimy.
No dobra, no to ściągam na razie pierwszą warstwę, tak czy tak.
Mhm. Dobra. Nie no, przecież dobrze to zrobisz, przecież nie zrobisz tego źle, prawda?
Prawda, prawda. Czym chcesz wyłożyć dno?
Na razie robię to dirtem, żeby później ogarnąć, jak daleko z kostką pójść.
Kostką, okej.
Dlatego kupiłam dużo dirta. Znaczy nie kupiłam, wymieniłam.
Za co?
Za kobla.
Lol, A ostatecznie jest ci potrzebny kobel, tak?
Siwa cena. O kurde.
Nieźle. Ty to masz zawsze łeb do interesu, nie?
Dzięki.
O kurwa.
On będzie mój ulubiony wieśniak!
Kasia! Kaś! O, Menders też. A.
Aha.
No co tam, plaga?
Ej, Kasia, Kasia.
Hmm?
Gdzie ty byłaś, jak się nie było?
Byłam we Francji na nartach.
We Francji się na nartach jeździ? Co ty w ogóle gadasz?
No tak.
Naprawdę?
No tak.
Ej, co tam robiłaś?
No jeździłam na nartach.
Naprawdę?
No, możesz zobaczyć na Instagramie, jakie triki robiłam.
Ej, co ona robi w tej rzece? W wodzie?
Reguluję dno fosy.
Ja pitole. Ej, czy ona zawsze się tak zachowuje, czy tylko teraz ostatnie dni ma takie trudne?
Nie, zawsze, zawsze.
Ja pitolkę. Ej, wiesz, że wasza lama jeszcze żyje?
Żyję.
Wiesz, co się stało?
Co?
Zbudowałem dom i zapomniałem, że ona była pod ziemią i teraz dom na niej stoi cały.
No. O kurwa, Na lamie?
Ona jest pod podłogą, na lamie. Jak chodzisz po domu, to charcha cały czas coś pod podłogą. I czasem się zapomnę i mówię, co za świnia, a to tylko moja lama pod podłogą se siedzi. Naprawdę dziwnie się tam żyje.
Moi drodzy, w wyniku wczorajszych wydarzeń ja nie czuję się już bezpieczny w królestwie, dlatego chcę stworzyć wielką mapę całego naszego królestwa, abyśmy byli w stanie lepiej planować działania bitewne naszych rycerzy, naszych gildii i tak dalej. Waszym zadaniem dzisiaj będzie podróżowanie po całym królestwie i zbieranie fragmentów map, nowych fragmentów map. Zaraz wam wyjaśnię, jak to wszystko działa. Tu jest wpięty jeden pierwszy fragment mapy w środku królestwa. To jest ten klocek, na którym my się aktualnie znajdujemy. Taka mapa minecraftowa ma 128 na 128 kratek. I to jest dla was dość istotne, żeby sobie kalkulować, w których miejscach otwierać mapę. Nowo stworzona mapa nie centruje się jakby na obrazku, tylko jakby one faktycznie... To jest trochę tak, jakbyście mieli cały serwer podzielony na chunki, nie? Więc nieważne w jakim miejscu danego chunka odpalicie nową mapę, no to jakby ona się dostosuje do tego rozmiaru. Więc dam wam po 16...
My je mamy znaleźć czy stworzyć?
Stworzyć. Macie je stworzyć. Ja wam wydam czyste mapy, będziecie latać po królestwie, tworzyć i uzupełniać te mapy i znosić je tutaj na miejsce. Każdy z was to przyniesie nową mapę, której jeszcze w momencie oddania nie ma na naszym wielkim stole, dostanie dwie srebrne monety za każdy taki fragment mapy.
O kurwa, ja chyba się wycofuję, bo to za trudne, nie zrozumiałam nic.
Fragmentów mapy jest łącznie... A, okej, dobrze, no to jest dla chętnych, to jest dla chętnych.
Bo ja nic nie zrozumiałam, co mam zrobić. Zadania w sensie.
A głosy w głowie na pewno szybko by ci to wyjaśniły. Generalnie to wygląda w taki sposób, że widzisz mniej więcej, gdzie jesteśmy na tej mapie?
No.
To w tym narożniku blisko ciebie to jest wieża Pecia, nie?
No.
Gdybyś poszła od tej wieży w kierunku bardziej, powiedzmy, moich komnat.
Dobra, to ja pójdę gdzieś na północ.
Także ja tam będę robił. Dobra, moje kwatery by były gdzieś tutaj, nie? Bo te mapy są zorientowane tak jak świat w Minecrafcie.
Wróciłem z nowymi zapiskami mapy.
O, świetnie. Który to jest fragment? Jesteś w stanie go tutaj wpasować?
Będzie trudne, spróbuję. Nie wiem, jak stronę to się wpasowuje.
Kasix, kratka ma 128 na 128 bloków, taka jedna mapa.
Kurde, nie zadziałało.
O, świetnie, dopasowałeś, proszę bardzo, no to będą dwa srebrniki.
O.
Się ogląda u ciebie mój pierwszy w życiu donate.
Ale mój drogi, nie uzupełniłeś tej mapy, zobacz, że nie jest skończona od góry.
Dokladam na kamery.
Musisz wypełnić ją całą.
Pozdrawiam.
A jak to się uzupełnia całą?
Musisz iść w obszar, który jest jeszcze nie odsłonięty i ta mapa się stopniowo będzie uzupełniać.
Ja p***le, mózg mi paruje.
A.
Mapa ma 16 czanków, 8 na 8. Czyli mam iść gdzieś dalej, tak? Gdzie jest kurwa północ? Już się zgubiłam. Już kurwa nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, gdzie mieszkam. Tu mieszkam. Dobra, wypuśćmy mojego konia i jedźmy na koniu i spróbujmy to ogarnąć, ale to trudne się wylosowało. Jedziemy, Potka. Dobra, i co teraz? Odpal mapę. No i zrobiona, ta? Dobra, gdzie jest północ?
Od tej strony. A gdzie byłaś?
Na północ.
No to dobrze, to będziemy dopasowywać. Tylko tak trochę musisz właśnie z rozeznaniem w terenie to robić. O, czyżby? Ta, pasuje.
4.
Moment, potwierdzam. Wygląda dobrze. Proszę bardzo, 8 sztuk.